Słuchajcie, dzisiejszy film, no dostanę dzisiaj jobla. I teraz słyszę, że mi się włączył odkurzacz. Tu już mi światło zgasło, zapomniałem nazwy kanału Kasi, pomyliło mi się wszystko. No ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje, dlatego filmu chyba nie nagram. Dobra, wraca. Dzisiaj, dzisiejszy film to w sumie film wyzwanie od Kasi z kanału Below the Moss. Chyba dobrze mówię, nie uczyłem się angielskiego, to musicie mi wybaczyć. Słuchajcie, film polega na tym, że dla czterech youtuberów roślinnych, w tym również dla mnie, zostało zadane dziesięć pytań, ale przy okazji te dziesięć pytań również, na te dziesięć pytań również zostało odpowiedziane przez Kasię i link do filmu i do kanału Kasi zamieszczam pod opisem filmu. Chodzi o to, żeby opisać rok dwa tysiące dwudziesty piąty i są chyba dwa pytania dotyczące dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tak więc zaczynam tutaj z pytaniami. Słuchajcie, ja nie mam jakiegoś daru takiego, żeby do ludzi przemawiać. Jeżeli ja się do czegoś szykuję, to w ogóle już wtedy nie idzie po mojej myśli. Zaczynam się my-, mylić, przejęzyczać, zapominać, jąkać, stękać, kwikać, ikać i z tego nic nie ma. Dlatego ja wiem, że są oczywiście też inni youtuberzy, którzy mają, którzy mają właśnie, którzy mają fajny taki wjazd w film i umieją ludzi, widzów trzymać, wiecie, przy temacie. Ja mam taką uwagę bardzo rozproszoną i najczęściej te filmy nagrywam albo w przerwie, albo wieczorem z papugami, bez papug i wiecie, jak to jest. Tak więc zaczynamy z pytaniami i pierwsze pytanie, ale zobaczcie, jaką sobie drukowałem kartkę, <laughs> żeby,
Widzicie?
żeby sobie chyba na ścianie powiesić. Nie mam pamięci, mam pamięć jak, nie wiem, wiewiórka, gdzieś coś wsadzę i potem nie umiem znaleźć, czy... Ach, dlatego musiałem te pytania sobie przygotować, żeby, wiecie, tutaj się potem jakoś w jakiś sposób nie gimnastykować przed wami. Pierwsze pytanie, jaką roślinę skreśliłeś ze swojej listy marzeń w tym roku? Jaką skreśliłem? Skreśliłem bardzo dużo hoi.
Bardzo dużo hoi. Zależało mi bardzo, żeby niektóre hoje mi zakwitły. Bardzo dużo hoi również mi zakwitło, ale były takie, które naprawdę rosły pięknie i fantastycznie i były, e, dochodziły nawet do pięciu metrów długości, tutaj przez zielone, i albo mi papuga obżarła, wysyp wełnowców, albo coś tam się przypaliło gdzieś przy lampie i tak. Wydaje mi się, że w tym roku, w dwudziestym szóstym, że pozbędę się chyba wszystkich moich hoi. I co ja dalej planuję, to w kolejnym pytaniu. I skreśliłem z mojej listy, może nie marzeń, ale wiecie co, takie jest jedno um, platycerium Madagascarense i niestety miałem już dwa i nie wiem, co się dzieje, ono nie chce po prostu u mnie rosnąć, może jest tutaj za ciepło, za wilgotno, nie mam pojęcia, nie chce, a jak nie chce, to nie musi. W sumie z listy marzeń nie mam takiej też chyba listy marzeń, mi się wydaje, żebym jakieś musiał umieszczać na niej pozycję, tak mi się wydaje. Hmm. Może, wiecie co, może powiem tak, że nie mam tych, tej listy marzeń z roślinami, ale mam takie marzenia, jakby tutaj mogło wyglądać. W tym sensie, że jak będę miał czas, a tego czasu mam bardzo mało, że będę mógł sobie tutaj tak to wszystko fajnie poustawiać, zrobić, żeby naprawdę mm, to mnie zadowalało. No bo teraz jak tutaj to wszystko stoi, to mnie praktycznie nie zadowala. Stoi to wszystko tutaj tak jak stoi, no bo żeby, wiecie, żeby miało światło, żeby miało, żeby miało dostęp do podlewania, żeby to jakoś wyglądało, ale to nie jest tak, że jakoś mnie zachwyca i na przykład tutaj jest na górze goła ściana, wiszą dwa moje obrazy, wisi jakiś, um, jakieś cudo. Chciałbym to całkiem inaczej jakoś zrobić. I takiej chyba rośliny w sumie to nie ma, którą wykreśliłem z listy marzeń. Pytanie drugie. Jakim rodzajem roślin chciałbyś bardziej się zainteresować w nowym roku? W nowym roku chciałbym bardziej pójść, pójść w świat fiołków afrykańskich.
Bo um, kiedy zaprosiłem się do grupy facebookowej, fiołkowej, i jednej, i drugiej, i trzeciej, to powiem Wam, że to powiem Wam, że oniemiałem. Jest tyle pięknych roślin, tyle kolorów, rozmiarów, wersji kolorystycznych liścia, że to jest i kształtu nawet liścia, że to jest normalnie, wiecie co, mi się wydaje, że to jest normalnie aż niemożliwe, ale takie są, bo tam jest, niektórzy, pisałem z taką panią tutaj z Niemiec, e, ona ma ponad pięćset rodzajów fiołków afrykańskich, weźcie sobie to wyobraźcie. I ja na obecną chwilę mam czterdzieści chyba sześć sztuk, kolejne przyjeżdżają. Teraz będą fiołki takie bardziej duże, nie takie, bo tu już mam dużo takich właśnie miniaturowych. I wiecie co, powiem Wam, że jak obserwuję, że po kilku dniach, jak one zaczynają pięknie rosnąć, niektóre naprawdę zaczynają takie się robić krępe, fajne, to jest bardzo takie satysfakcjonujące. I jak mam tutaj ten regał taki metalowy, to tu będzie stała, będzie stał nowy regał i tam są cztery takie półki. I na tych czterech półkach będą tylko i wyłącznie fiołki. Na poprzednim filmie mówiłem, że może na górze coś się innego znajdzie, ale wydaje mi się, że to będzie tylko i wyłącznie fiołkowa półka. Przy okazji tej prymulki, którą pokazywałem w ostatnim filmie, również ona znakomicie sobie radzi. I to jest taki pretekst, żeby, co mnie naprawdę cieszy, oczywiście uwielbiam filodendrony dalej, uwielbiam anturia, łosierogi. Chciałbym również bardziej się tutaj ceratostemy pchnąć jakoś, ale są drogie tutaj w Niemczech, wiecie, a ja nie chcę sprowadzać z Ekwadoru, no bo wydaje mi się, że to będzie po pierwsze szybka śmierć tych roślin, a po drugie, zanim one się tutaj znowu do tych, do tych warunków pokojowych e, jakoś przeinaczą, prze, przestawią, no to nie chcę ich stracić, nie chcę sobie na razie robić głowy. Może w styczniu, ale raczej na pewno pojadę do Farmwerku, postaram się kupić jeszcze kilka roślin, kilka jeszcze e, więcej okazów, żeby tą doniczkę bardziej jeszcze zasadzić. Co ciekawe, one od góry puszczają nowe pędy. Jak były dwa, teraz są cztery, jak były trzy, dwa, teraz są trzy. To jest też bardzo fajne.
No i monstery. Monstery. Mój bulbuzaur, Bulbazaur, Electrolyte, White Lava. Wszystkie te, um, one są, jak one się nazywają, Jungle Mint. Jakieś takie, wiecie, cuda. To mnie też bardzo interesuje. Bardziej chciałbym się jeszcze, albo ta Unię, ta Monstera. Chciałbym się bardziej w te monstery jeszcze tak bardziej jakoś, nie wiem, wiecie, zanurzyć. Fiołki, monstery z moimi łosimi rogami, z nowymi, z nowymi jakąś, jakimiś tam rodzajami, e, e, jakimiś hybrydami łosich rogów. Na razie sobie daję spokój. To są chyba te rośliny, które chciałbym, które chciałbym, którym się chciałbym bardziej, wiecie, przyjrzeć i nad nimi bardziej pochylić. Tak mi się wydaje. Ale okazji mam kilka. Na razie one stoją w witrynce, niech sobie stoją, rosną, jest spoko. Oczywiście kilka euforbii. Mm, też czekam właśnie, aż tutaj ogarnę ten kąt i jakoś się inaczej też poprzestawiam. Teraz tak stoi wszystko, wiecie, na łapu, capu, a ja tego, to mi się bardzo nie podoba. Czekam na ten urlop po prostu. Dobra, pytanie numer trzy. Jaka jest Twoja rutyna pielęgnacji roślin? Ja wszystko robię w sumie e, od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Robię wszystko wtedy, kiedy muszę. W tym sensie, że kiedy muszę, to podlewam, kiedy muszę, to pryskam. Światło tutaj zapala się automatycznie. Słuchajcie, nie mam tutaj w ogóle w tym roku załączonych żadnych nawilżaczy powietrza, a tylko i wyłącznie tutaj w tej szklanym, w tej szklanym cudzie. To stoi już tyle czasu i nie jest w ogóle, wiecie, włączane. Przy takiej ilości roślin, kiedy je podlewam, automatycznie tutaj podnosi się wilgotność powietrza i nie muszę w ogóle absolutnie żadnych tutaj wynalazków, słuchajcie, załączać. Jest wilgotno, jest gorąco, tu jest trzydzieści stopni. Czuję się jak na Sri Lance albo w Tajlandii. Naprawdę, wiecie co? Ja nie wiem, czy to ogrzewanie podłogowe teraz mocniej grzeje niż wcześniej, czy co się dzieje, żeby tutaj, nic, wiecie, nic nie wybuchło. E, staram się raz na jakiś czas oczywiście nawozić, kiedy widzę, że niektóre rośliny jakoś tak sobie już, e, wiecie, nie radzą sobie, ale w sumie anturia, anturia, e, nie potrzebują dużo nawozu, woda z akwarium im wystarcza i osmokot, osmokot salonowy.
Historia roślinnego sukcesu z dwa tysiące dwudziestego piątego roku to jest pytanie numer cztery, że chyba mi się wydaje, że przez to, że poświęciłem cały swój wolny czas, który rok wcześniej, na przykład przez lato i wiosnę, jesień poświęcałem zielonym, poświęciłem w tym roku niestety mojej zagrodzie, ogródkowi i w ogóle, no bo codziennie po pracy ja tam spędzałem jeszcze godzinę albo nawet półtora, podlewałem, nawoziłem supertunię, te wszystkie nowo posadzone drzewka, hortensje, cuda niewidy. Przez dzień tutaj było nie do wytrzymania. Latem, wieczorem również, wieczorem to już jak wróciłem, wiecie, o dziesiątej czy w pół do jedenastej z tyłu, to już mi się tutaj też nic nie chciało. I naprawdę jestem bardzo pod wrażeniem tych anturii, że one wszystkie przeżyły. Oczywiście były straty, ale te najważniejsze, jak Delta Force na przykład, czy Queen of Hearts, czy te tutaj dały radę, nawet to cudo, dały radę, naprawdę. Czy nawet patrzcie, zwykła miszelka. To mnie jakoś tak... E, to jest chyba mój sukces, że mimo tego jakoś, mimo tego braku zainteresowania przez lato i inwazji wełnowca, te rośliny mimo wszystko dały radę. Ja tu przychodziłem tylko podlewać, lampki włączałem albo nie włączałem. Słuchajcie, teraz jest wszystko, teraz wszystko załącza się o dziewiątej rano, o dwudziestej się wszystko wyłącza, czy o dwudziestej pierwszej, czy o ósmej, no mniejsza z tym, dwanaście godzin wszystko się tutaj, słuchajcie, naświetla, bo to bardzo ważne jest dla anturii, żeby anturia miały wystarczającą ilość po prostu światła. Roślinna porażka z dwa tysiące dwudziestego piątego roku to, że nie umiałem poradzić sobie z wełnowcem. No bo roślina porażka z tego względu, że musiałem pozbyć się bardzo dużej ilości hoi. I jak na przykład ktoś mnie ogląda już długo, czy to wie, że tam miałem taką drewnianą półkę i na tej półce było bardzo dużo hoi. I tych bardzo dużo hoi musiałem wyrzucić z tego względu, że one po pierwsze były przesuszone, a po drugie były one tak zainfekowane tymi wełnowcami, że ja nie chciałem się już bawić. Ja już wtedy straciłem cierpliwość, wszystko wrzucałem na kupę i adie. Jakieś inne porażki?
No i wyschło mi, słuchajcie, to mokradełko z tymi moimi roślinnymi, roślinnymi owadożernymi. Za, za tutaj <laughs> za antkami stoi i ostatnio tak zajrzałem przy podlewaniu i patrzę, wszystko suche. Trudno się mówi, co zrobić. Pytanie szóste. Przewidywalne trendy rośliny na dwudziesty dwudziesty szósty rok. A mi się wydaje, że na pewno to będą monstery. No bo, bo wychodząc z założenia, że ja na przykład moją monsterę White Lava kupiłem za sześćset euro, a teraz kosztuje czterysta euro z hakiem, no to już patrzcie, sto pięćdziesiąt euro w ciągu czterech tygodni czy sześciu tygodni spadło. Bulbazaur również y, można już kupić za dwieście czterdzieści euro na, na eBayu. I wydaje mi się, że właśnie ta nowa fala hybrydów monsterowych, ona będzie dużym sukcesem. Mm, dużym sukcesem nie dla sprzedawców może, ale dla, dla, dla tej rośliny, bo są, to są naprawdę bardzo ładne rośliny, która jeszcze e, tak nie spadła cenowo, to jest ta um, Monstera Electrolyte. Kolejne będą, mi się wydaje, że alokazje z wariegacjami, te, które są teraz drogie. No i wydaje mi się, że również to będą mm, begonie z wariegacjami, no bo patrząc, patrząc na to, że na przykład taka, taka begonia um, róż variegata, ona kosztowała jeszcze, nie wiem, w, w marcu, w lutym ponad stówkę, teraz można kupić za dwadzieścia kilka euro, taką już sporą sadzonkę. To mi się wydaje, że te begonie również tak y, wejdą bardziej na salony, te z wariegacją. I to by były chyba takie trzy moje tipy. No i wiecie co, mi się wydaje, że te hybrydowe filodendrony, one również stracą, tracą cały czas na wartości i one się tak bardziej jakoś tak może zaczną pojawiać na salonach domowych. Która pora roku jest dla Ciebie najtrudniejsza pod względem pielęgnacji roślin? I to jest lato. Wiosna, lato i jesień, szczególnie lato. Z tego względu, że nie może wczesne lato, nie może takie pełne lato, ale takie mi się wydaje, że między wiosną a Wiosną a latem, taki okres, wiecie, maj, czerwiec, z tego względu właśnie, że dużo czasu absorbuje moja zagroda z tyłu i mm, może to też będzie troszeczkę inaczej w tym roku, z tego względu, że w tamtym, w tym roku, e, po tym jak przywiozłem Emilkę, ona nie dawała mi też się zabrać nigdzie ze sobą i też nie, nie miała takiej, nie wiem, może cierpliwości, nie miała takiej ciekawości, żeby tutaj zostać, żeby się bawić, żeby tutaj przebywać. Ona chciała być w tym swoim pokoju tamtym, w którym są te wszystkie papugi, przy swojej klatce, na swojej klatce. Ona tak, wiecie, powoli zaczynała wychodzić, potem wychodziła na, na jakieś tam drewienko, na jakąś tam sztangę, potem coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Zaczęliśmy wychodzić na dwór. No i to ona tak się bardziej już teraz rozkręciła i wydaje mi się, że przez to, że ona tak bardziej jest otwarta na świat i bardziej ufna, chociaż jest bardzo taką strachliwą papugą mm, i otwarte okno, czy nawet odsłonięte okno, wiecie, firanką czy roletą, u niej już wywołuje taki respekt, strach. Ona się automatycznie cofa i jest na razie jak jest. Może też to jakoś w jakiś sposób przezwyciężymy. I może w tym ro-, w kolejnym roku będzie wyglądało to znacznie inaczej, może będzie lepiej to wyglądało czasowo na to, żeby właśnie się tutaj w tym zielonym, em, częściej pojawiać, bo ona teraz jest bardziej chodliwa. Z tyłu nie mam też w kolejnym roku w planach zakładania żadnych nowych rabat, tylko będzie podlewanie i pielenie. To mogę sobie też w jakiś sposób inaczej zaplanować, tak żeby się tutaj bardziej skupić na tych roślinach również domowych. No i zapomniałem pytania. A, no to będzie, mi się wydaje, wczesne lato ze względu na tą zagrodę, na ten ogród z tyłu i te upały tutaj, no bo tutaj nagrywać, słuchajcie, latem to jest normalnie niewyobrażalne. Ja jestem tutaj w ogóle cały mokry, nie wiem, czy się widać, czy się, że się świecę, ale normalnie pocę się, słuchajcie, jak głupi. Może w tym roku się jakoś wszystko bardziej, słuchajcie, mm, ułoży. Nie mam tyle taki, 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 wiecie, pracy z tyłu w ogródku. Jest robot, który kosi trawę. Mm, w sumie filmy Zielonego mogę też nagrywać, czy nawet poświęcić pielęgnacji. Tak jakoś tak bardziej, wiecie, może do południa bardziej, bo też tak się z-, u nas zrobiło w pracy, że jest więcej teraz pracowników i mogę, będę, i mogę, będę bardziej jakoś odchodzić w tym sensie, że nie będą mnie, wiecie, mm, dzwonić do mnie i chodź, przychodź, bo przyszło jedenaście osób na raz, czy dziesięć. Wiecie, jak to jest. Albo nie wiecie, jak nie jesteście w gastronomii.
Z jakim szkodnikiem roślin zmagasz się najbardziej lub którego boisz się najbardziej? Wełnowce i przędziorki. Te dziadostwo tępie non-stop i jak jest spokój, to jest spokój, a jak nie ma spokoju, to nie ma spokoju. Słuchajcie, tutaj widzicie obżarte, tam też wyżarte. Mimo tego, że pryskałem, a Michelka ma spokój. Muszę w sumie też tutaj podlewać, ale wełnowce właśnie nie dają mi spokoju. Nie dają mi wełnowce spokoju i nie dają mi spokoju e, przędziorki, mimo tego, że pryskam. Ja muszę chyba te, te pożytnicze, te zwierzaczki kupić i zawiesić wszystko wszędzie i niech żrą. No. To są takie dwa, dwie takie rzeczy. I wiecie co? Ja się boję zawsze, że boję się tego, że mam za mało czasu na pielęgnację tutaj tego wszystkiego. Że nie zdążę podlać, żeby coś nie, wiecie, nie, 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 nie padło. To też jest taki, taki punkt, który mnie czasami przeraża, wiecie, że znowu sobie tutaj naładuję wszystkiego, bratki, e, nowe antki, alokazje, a potem tego nie ogarnę, bo coś tam, coś tam, nie, bo wiecie, życie jest różne i, i, i czasami to różnie też bywa i tego się w sumie boję. Pytanie dziewiąte. Roślina numer jeden na liście marzeń na dwudziesty dwudziesty szósty rok. Była taka monstera, ale po konsultacji z takim importerem polskim z Tajlandii okazało się chyba, że to jest ta sama monstera e, Bulbasaur. Nie wiem, to ona się nazywa chyba Wicioza czy Wicioza, coś w tym stylu. I dam sobie na spokój. Ja bym chciał jeszcze bardzo chętnie na przykład Monsterę Umę Variegatę, Monstera Uma Variegata. Tutaj możecie zobaczyć zdjęcie. Taka mi się podoba. Chciałbym Monsterę na przykład e, Meduzę. Chciałbym Monsterę... Mm, no jest tych monster kilka. Monstery mnie tutaj na, teraz najbardziej, wiecie, z tych takich dużych roślin najbardziej mnie interesują. W sumie ta fala alokazjowa przeszła, one tam stoją, rosną sobie, mają ciepło, widno, jest spoko jak na razie. Nie przejmuję się nimi. Mm, no, to mi się wydaje, że chyba takie monstery. W sumie fajne by było też Monsterę Burle Marx Variegate kupić, ale ona kosztuje jeszcze troszeczkę za dużo. W sumie tutaj ta monstera, mm, to jest monstera, kurde no, jak ona się nazywa?
To jest w sumie Monstera variegata, ale tej wariegacji tutaj w ogóle nie widać. Tam mam jeszcze jedną. Jak ona się nazywa? Albo nie wiem. A, jeszcze wracając, wracając do, do porażek roślinnych. Słuchajcie, Monstera Pompom niestety nie spełnia moich oczekiwań, w tym sensie, że ona jest bardzo wrażliwa na podlewanie. Jeżeli ją przesuszycie, ją podlejecie, automatycznie, słuchajcie, wchodzą żółte plamy na żółtą wariegatę. Nie mam tego problemu z moją delicjosą wariegatą. Nie, ona, no zdarza się też oczywiście, że zarzuci, zarżółci liścia na brzegu albo zbrązowieje, ale tutaj to, to jest jakiś dramat, naprawdę. To mi się wydaje, że to jest porażka. Taka typowa porażka ta roślina. Piękna jest, ładna jest. Coś w stylu właśnie mojej Aurei, która po cięciu wypuszcza kolejnego liścia. A, patrzę, czy strelicja jeszcze żyje. Żyje, dobra. Coś w porządku. Ale ta pompon, pompom, nic szczególnego, naprawdę. Kupę kasy kosztowała, a taka chimera z niej, że normalnie szok. I pytanie dziesiąte. Jaka była Twoja ulubiona roślina w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Moja ulubiona roślina. Chyba supertunia. I tu Was chyba zaskoczę. Jedną z nich na pewno była supertunia. Supertunia mnie tak zaskoczyła swoim wzrostem i oszałamiającym wyglądem. To jest, wiadomo, roślina ogrodowa, ale naprawdę mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. I chyba jakieś platycerium któreś na pewno. Jeżeli mogę wymienić rośliny w większej grupie, będą to fiołki afrykańskie. No i te anturium tutaj, Velvet Cake. Velvet Cake i jakieś tam jeszcze inne. Bardzo to są moje ulubione rośliny. Jeżeli tak się mogę wyrazić. Euforbie variegaty, marmorata i variegata na przykład też bardzo, bardzo mi się podobają. Philodendron Billietiae variegata wypuścił kolejnego liścia, który jest całkowicie żółty. Sztos, bardzo się cieszę. Mm, no, ale tak, żebym miał jedną roślinę jakąś taką ulubioną, to mi się wydaje, że chyba takiej nie ma. W, w sumie bym tak się musiał chyba rozejrzeć. Mm.
Wszystkie lubię te moje rośliny tutaj. Niektóre trochę, troszeczkę mniej, trochę bardziej, ale w sumie wszystkie lubię. Ale takiej jednej nie ma, wiecie, żeby mnie jakoś tak mocno, jakoś bardzo. No może właśnie mówię fiołki w grup, biorąc grupowo i takie pojedyncze anturia. Bo tak to w sumie tak, żebym na jakąś tam um, bardziej mocno chuchał i dmuchał i coś, to, to takiej rośliny nie ma, one wszystkie tutaj rosną. Jak nie, oczywiście nie przesuszę. No może jest Monstera, Devil Monster. To jest chyba jedna z moich ulubionych roślin. Chyba najbardziej ulubiona, wiecie? No bo wiecie, no bo wiecie, wiecie, wiecie.
Widzicie?
Chyba też e, w sumie z sensu, e, z powodu w sumie ceny. Tak mi się wydaje. To mnie chyba jeszcze bardziej zachwyca. Odchodząc od tej innej grupy roślin. No. Dziękuję, Kasia, serdecznie za... Dziękuję Ci naprawdę serdecznie za to, że o mnie pomyślałaś, że pamiętałaś o mnie. Ja niestety kiedy się z czymś tam zawsze jakoś tak, wiecie, do czegoś przymierzam i planuję, zapomnę. <laughs> Jak chcę jakiś na przykład kanał nadmienić, wymienić albo nie wiem, coś zapomnę. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że wpadniecie na Kasi kanał i zostawicie jej subskrypcję, lajka pod komentarzem. Dziękuję Wam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Kartkę z tym dużym drukiem mogę zamknąć. Trzymajcie się, niech Wam się zieleni. Widzimy się na kolejnych filmach. I do widzenia. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za Wasze towarzystwo i za Wasze tutaj bycie. Papa.